Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Każdy skarb o tyle jest ceniony, o ile jest znany. Bo żeby owocnie wzbudzać w duszy pobożne myśli i uczucia, należycie kontemplować wielkie tajemnice mszy świętej, a więc słowem można by rzec, odnieść zeń największy pożytek duchowy. Trzeba znać nie tylko istotę mszy świętej, ale również dobrze rozumieć znaczenie obrzędów i ceremonii, wiedzieć i rozumieć, co dzieje się na ołtarzu, jaką część mszy w danej chwili odprawia kapłan. Owocniejszemu przeżywaniu sprzyja znajomość Ars Celebrandi, czyli sztuki sprawowania mszy świętej, sztuki służenia, posługiwania przy tej mszy świętej. One wszystkie mają obrazować świętość i majestat liturgii niebieskiej. Ryty, obrzędy, którymi Kościół posługuje się przy sprawowaniu mszy świętej i innych obrzędów, mają obrazować świętość, powagę i majestat liturgii niebieskiej. Bo liturgia ziemska, w której właśnie uczestniczymy, jest miejscem, gdzie niebo styka się z ziemią. Ta liturgia ziemska ma być obrazem liturgii niebieskiej. I obrzędy, ryty, które Kościół stosuje przy sprawowaniu liturgii ziemskiej, mają nam o tym przypominać i do tego mają one prowadzić. Ale żeby realizować te liturgie ziemskie, trzeba je znać, trzeba je kochać, szanować, rozumieć, jeżeli można, aby mogła być msza święta owocna także i w tym wymiarze. Kochani, obrzędy Kościoła są, można powiedzieć, pie- pieśnią tęsknoty za liturgią niebieską. A więc można powiedzieć, są także modlitwą. Celebracja mszy świętej, śpiew graduału, śpiew Ewangelii, czy lekcji, czy jakiejkolwiek innej pieśni, a nawet podawanie ampułek przez ministranta.
Całe to Ars Celebrandi może być dla każdego modlitwą, ale pod warunkiem, że zrozumiemy, że Ars Celebrandi jest najpierw dla Boga, a nie dla nas. Nie dla spełnienia naszych zachcianek, nie dla spełnienia naszych ambicji, nie dla podniesienia swoich kompetencji, bo to wszystko może jest ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejsze jest to, co tu cały czas, o czym mówimy i przypominamy, że uczymy się tego Ars Celebrandi dla większej chwały Pana Boga, ażeby można było najgodniej, jak tylko potrafimy, służyć Bogu przez to, co umiemy, co potrafimy. A więc, kochani, ponieważ uczymy się nie dla własnej satysfakcji, ale dla przysparzania większej chwały Bożej, celem warsztatów Ars Celebrandi jest właśnie tylko to, ażebyśmy poprzez przymnażanie, pomnażanie talentów, którymi Pan Bóg nas obdarzył, darów, które nam dał, abyśmy przez to mogli uwielbiać Pana Boga. Wielu z nas podczas tych warsztatów otrzymało drogocenną perłę. Nie ukrywajmy jej w głębinie morza. Nie zakopujmy tej perły w ziemi. Nie zakopujmy tych talentów, które Pan Bóg rozwijał w was przez cały tydzień w ziemi. Ale wracając do swoich środowisk, do swoich parafii, pomnażajmy te talenty. Nie da się nauczyć wszystkiego w jeden tydzień. Chociażbyśmy najwięcej godzin, ile zdołamy, poświęcali. Mszy świętej nie da się zamknąć w jednym tygodniu. Ministrantury nie da się zamknąć w jednym tygodniu. Śpiewu gregoriańskiego czy polifonicznego nie da się zamknąć w jednym tygodniu. Ten tydzień jest dla każdego z nas zaczynem. Zaczynem, malutkim ziarnem, które dopiero po powrocie pielęgnowane przez was troską ma wydać obfity plon. I o to trzeba się modlić i to Panu Bogu dzisiaj zawierzam. Bo kochani, perła, którą otrzymaliście dzisiaj na warsztatach, ma być ozdobą królewskiej korony Chrystusa. Otrzymaliście tą perłę po to, aby była ona ozdobą tronu Bożego, Jego majestatu. A więc nie możemy tego tronu zubożać. Nie możemy królewskiej korony Chrystusa zubożać poprzez nasze lęki, poprzez naszą może i niechęć czy strach przed ukazywaniem tej perły. Wiem, że nie jest to łatwe zadanie, bo jest to, kochani, powołanie, a żadne powołanie nie jest łatwe.
Każde powołanie jest to ofiara, jest to trud, za którą otrzymamy nagrodę w niebie, a za które może nigdy nie otrzymamy nagrody na ziemi. A więc, kochani, posiadanie perły wiąże się, jak mówiłem także i w ubiegłym, w ubiegły czwartek, z wyrzeczeniami. Jednak, kochani, dzisiaj Pan Jezus dopełnia tej nauki w Ewangelii. Tak więc każdy z was, który nie wyrzeka się wszystkiego, co ma, nie może być uczniem moim. Wyrzekliśmy się wiele, ażeby tę drogocenną perłę posiąść. A więc, kochani, nie po to Chrystus Pan pozwolił nam ją odnaleźć, abyśmy ją teraz schowali, abyśmy się jej wstydzili, abyśmy się jej bali. Powołaniem każdego z was jest to, ażeby dbać o to, ażeby ta perła w koronie Chrystusa na Jego tronie błyszczała i świeciła przed ludźmi, ażeby dawała nieustanne świadectwo o tym, że Pan Bóg ukazuje nam ludziom potęgę, majestat i blask swojej chwały, przede wszystkim w czasie liturgii, którego, której sprawowania uczyliśmy się tutaj na tych warsztatach, każdy na swój osobliwy sposób. Warsztaty się kończą, ale niech nie kończy się Ars Celebrandi. Niech te perły świecą i będą świadectwem porzucenia, porzucenia dla jej blasku wszystkiego. Tak jak porzucił wszystko, łącznie ze swoim życiem, patron dnia dzisiejszego, święty Brunon z Kwerfurtu, biskup i męczennik, którego proszę dzisiaj o wstawiennictwo i o wypraszanie koniecznych, niezbędnych łask do tego, abyśmy tę perłę odkrytą na tych warsztatach potrafili uszanować. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.